No cześć, z tej strony Postarzały. Jest to drugi odcinek serii Farming Simulator 2011. Oczywiście ze mną prezentuje się farmer.
No nie wiem, witam.
Woleczek, dobra, chodź. Dzisiaj zaczynamy żniwa. Idzie ten już po 30, ale oczywiście odpalić nie umie. Ja za niego muszę robić wszystko. Ty i podjedź.
Mam za mało IQ, niestety.
<laughs> Oczywiście. Nie wiesz, że dźwigienka jest pod tym. Chłopie, ja ci radzę, jedź zatankować paliwo, bo już 17 jest litrów.
No. Dobra.
Wiesz, gdzie jest paliwo?
No chyba wiem.
Dobra, podczep tę przyczepę, najpierw tą autosankę, później wóz. I już ci mówię na miejscu, bo nie wiedziałeś. Wóz ma plandekę, ma zbieranie bel. Ty nie wiedziałeś o tym. Tak, ja to zrobiłem.
No.
Dobra, podczepiamy header do New Hollanda, jadymy. Dobra.
Dobra.
O, jebany odpalił. Dobra. Jadę tyłem.
Żeby nie było tutaj kolizji.
Oj, broń Boże. Ja jadę tyłem, chłopie. Jak się będzie dało pod tą przyczepę autosankę dać, to weź ten plandekę załóż.
O kurde, teraz będę musiał się wykazać moimi umiejętnościami cofania.
Aż musiałem popatrzeć. No nie, dobra, podjadę na pole. Przybiegnę najwyżej tutaj.
Odjedź, bo będzie mi tu...
Dobre, dobrze, jadę, jadę. Kurwa, na które pole mamy jechać w ogóle? Bo jeszcze nie ustaliłem, na które pole.
No.
Chłopie, jakbyś...
A w sumie to nie jest tak źle, bo jest manual attaching, to jakoś tu
No. Ja ci powiem tak. Jedziesz prosto, pojedziesz prosto, to skręć w lewo i jedziesz prosto i tak myślę do końca, ja tam ci dam znać, gdzie to jechać. Albo ci zaraz podjadę zobaczyć. Czekaj, muszę, zobacz, najpierw muszę, bo my pszenicę kosimy chyba, albo jęczmień.
Matko, jeszcze na kierownicy.
No widziałeś?
A to zrobię to na klawiaturze to zrobię. To będzie mi łatwiej.
Widziałeś? Dobra, kosimy to. Małe pole, czy nie, jak pamiętam, to tam na końcu jest trochę przydłużone, to trochę będzie koszenia. Ja już trochę tu zacznę kosić. Kurwa, na...
O kurde, ale telepie 30, zobacz. Chodź zobacz.
Kurczę, ja muszę przecież...
Ją telepie. Pomogę sobie lekko. Sobie bliżej ten wóz przy ten.
Jezu, dobra, kosimy.
Chyba się zmieszczę, albo chyba się nie zmieszczę.
Spoko, ja już zaczynam żniwa. O, jęczmień kosimy, dobra. Słoma leci, galancie.
To nie takie krótkie pole, bo tam na końcu pewnie będzie jeszcze przydłużone.
Aż mi wóz skoczył, tak.
Widziałeś? No i widzowie, w następnym odcinku coś tam będzie, jeszcze nie wiem co, ale myślę, że na pewno będzie. W tym odcinku pewnie jeszcze snopki będą można zbierane, no to... No, że skosimy tylko ten kawałek, co teraz jadę prosto, no i tyle. A tu se zrobimy drugie pole, no bo szczerze, żeby... Muszę se wyrównać teraz, żeby nie było. No, tak będziemy. To najwyżej będzie krótki odcinek i będzie tyle do zrobienia. No, żeby nie wjechać na to pole. O Jezu, ale poprzedni odcinek to naprawdę zajebisty był, nie powiem.
No. Bez kitu.
No. No i że skosimy tutaj trochę i będzie tyle. No nie będę więcej kosił, bo mi się nie chce. A poza tym chcę chociaż trochę sprasować. No i tak to chcę zrobić. Jak tam sero?
Jakoś...
Autosan D47 sraczkowata.
Co? Serio?
<laughs>
<laughs> Lol, oczywiście.
Oczywiście. Tak ma być.
To w lewo, tak?
Tyś podczepił wóz?
Tak, podczepiłem.
Dobra, to jedź. Plandeki założyłeś?
Czekaj. Za los plandekę to będzie KO.
No. Ale to założyłeś na oba, czy tylko na wozie?
Na przyczepie jak się zakłada?
Nie wiem, ale na wozie założyłeś, nie?
Tak, na wozie już tak, ale...
Chłopie, wszystko moja robota. Ja wszystko robiłem w G Giants Editor. Ja się znam na tym. A ty w ogóle ten wóz znasz, nie?
Chyba?
On w dziewiątce był. Ja go sobie przerobiłem do jedenastki. Dodałem se plan.
No tak,
On jeszcze może na nim ziemniaki zbierać może na nim.
no to git.
Chłopie, to tyle funkcji ma, że...
A po co plandeki nakładać, Boże?
Chłopie, ten wóz jest nieszczelny.
No to na wóz już nałożyłem.
No to załóż na wóz, a na autosankę już nie zakładaj. Tylko że jak tam rdza tak urosła, to ja cholera nie wiem, czy przez dziurę, przez rudą nie będzie.
Trudno.
Dobra, zakładaj na wóz i jedziesz. Jak będziesz widział skoszone, to wjeżdżaj. Oj, no i od razu na to pole skoszone wjeżdżaj.
O, kurde, minąłem. Muszę zawrócić.
No, dzisiaj powiem wam...
Refleks szachisty.
Oczywiście. Dzisiaj powiem wam duża mgła, ale widzę, że chyba dzisiaj potrzebny wóz nie byłby potrzebny, ale zobaczymy, ile się zmieści.
A małe pole jakieś to jest. Nie?
No tak, małe pole, ale sam zauważ, że... A nie, tu nawet mogę tu skosić nawet w sumie.
Ile się nagrywa? 5 minut już. No, że pamięci mi braknie, kamerkę mi wyłączy. No chuj. To najwyżej w 10. minucie już wyłączę kamerkę i tyle. Bo...
Przez drzewo jechałeś, widziałem to.
Co?
Widziałem, że jechałeś przez drzewo.
Jak przez drzewo? Ja nic nie widziałem, chłopie. <laughs> Nie wiem, może ślepy jestem. Nie wiem.
Duszko to zaparkuję sobie. No tutaj może być. Niestety nie mogę zgasić, ale...
No to zamieniamy się kombajnami? Znaczy, tfu, zamieniamy się. To ty kosisz, a ja najwyżej pójdę do 30.
Dobra, dobra.
To idź. Coś ja? No dobrze stało. Czekaj, może się da na tą przyczepę nałożyć. Jest
A to fajna animację ma w sumie ten kombajn.
No widziałeś? Czekaj, czekaj, który to mamy? Zdejmij plandekę.
Teraz Olek wykaże swoje skille kombajnisty.
Nie, nawozi się tylko. Oczywiście.
Pokaże się swoimi skillami.
Pokaż. Wszystko działa, wszystko kosi.
Chyba sobie ustawię tempomat. Wszystko chyba kosz.
Dobrze kosi, nie musisz. A jak chcesz. O ile to ma wbudowany tempomat. Ale to jest header od Bizona, to chyba ma. To się podja, to już podejdę od razu. Pójdę po ciągnik. Na piechotę. O, jest lag, lag, lag.
Lag.
Już.
Dobra. Każdy miał laga.
Oczywiście. Oczywiście ja też nie jestem taki bogaty, żeby lagów nie mieć. Więc
To wina gry raczej.
takie gry, co poradzisz. O jajku, jajku, gdzie ta 60? Ja od razu przy drzwiach widuję. Dobra, prasę. Myśmy prasę kupili, nie?
No to jakieś kamienie w polu leżały.
Widziałeś?
Ktoś nam nawrzucał.
Ty, a ja se mogę w ogóle, mogłem se chudy wyłączyć, a ja nie wyłączyłem nad se chudów, widziałeś? I co to za odcinek będzie?
Unlucky.
Nie gadaj, że ci wyjebie.
Nie no, co ty.
A, myślałem. No nie, ja się martwiłem, wiesz.
<laughs>
Dobra. Którą bierzemy? Kostkową, nie? Bo jak już mamy...
No Sipma, no.
No. Na belę to się podjedzie, jak będzie się trawę zbierało, albo jakieś większe pole.
Dokładnie. Dokładnie. Kosze już jakoś tak naokoło. Tak się chyba w realu koszy w sumie.
No.
Już
Tur mam, ale po co tam? <laughs> Szkoda, że się go zdjąć nie da. No to ja bym musiał
Po co komu kurde?
modyfikować.
Jeszcze tyle będziesz miał błędów.
<laughs> No.
Znając życie, jakbyś to chciał zrobić.
No. Ja już mam chyba błędy po dodaniu tego tura. <laughs> Tak samo ze 30. A to już bym mógł zacząć nawet. To zacznę odtąd.
Nie, ale kiedyś jak był jakiś błąd w modzie, to się mówiło trudno, a nie to co teraz, że jak masz jakiś najdrobniejszy błąd w logo, to cię kurde już wyzywają od śmieci i tak dalej.
No, teraz to... No chłopie. Typowy, powiem ci, LS World.
No, dokładnie.
No, bo na LS Worldzie to tam... Bo, powiem ci, dobra, już zaraz 10 minut będzie, ja tu kamerkę zacznę wyłączać. Będziemy bez kamerki. Ważne, że mikrofon słychać. Dobra, prasuję. A, po widły nie podskoczyłem. No dobra, pojedzie się najwyżej, będzie się wysypywać. Dobra, wyłączam kamerkę. Więc ja się z wami żegnam na kamerce, a tak to obecnie nie będę jeszcze, więc no. Dobra, no to lecimy dalej. Jak tam idzie ci, hopie?
Dobrze, dobrze.
To dobrze. Jeszcze snopek mi do tej pory żaden nie wyleciał. O, teraz latują. Jaki mam tempomat w ogóle? No do 50 sobie zwiększymy. No kurna, tutaj to już muszę dwójeczkę dać. O lipa. Trzeba 30 przeparkować. No dobra. Która jest godzina?
W realu 14:16.
Dobra. To jest.
Malutkie pole.
No.
Ale powiem ci, że zaraz i tak będzie trzeba kończyć, bo <clears throat> za niedługo moi przyjadą, to trzeba będzie. Więc najwyżej zobaczymy jak jutro i najwyżej się jutro zrobi. A jutro będziesz, nie?
Tak.
No, to się zrobi.
A w ogóle zapomniałem ci powiedzieć, że ja dziś urodziny mam.
<gasps> Oh my god, chopie. No to widzowie, z okazji urodzin ja ci życzę najlepszego zdrowia, pomyślności, żebyś dużo miał pomarańczy i żeś kobicie nago tańczył. No. I wszystkiego, co sobie jeszcze życzysz.
No dobra.
A dziś dziękuję.
A jak się włączało? G chyba.
Co? Co?
Co?
Co myśl?
Turn off J. Dobra. J się włącza. Dobra.
No J, to jest FS 11. To trzeba sobie przypominać, jak to się robiło, bo to już się grało i się nie pamięta. Ojoj. Się nagrywa chociaż w ogóle? Jak to się nie nagrywa, to kurwa...
Idę wysypać.
Nagrywa się, dobra. Co?
Idę wysypać.
Dobra.
Albo ty wysyp, bo nie mogę włączyć.
O kurczę. No dobra.
Za mało IQ.
<laughs> Co tu robi Snopek? Nie, nic, nic, bo Snopek mi tu kurwa okno. Żeby prasa nie podskoczyła. O, gitara. O Jezu, to ja przez snopki będę wszyscy przyjeżdżał. O Jezu, jakie to dziwne w ogóle. Jak to ogarnąć? No dobra. No przejeżdżam przez każdy snopek w tupie, wszystko mam. No, aż mi się już 60 podnosi. Ty jakbyś był łaskawy, to podskocz po widły, bo...
Okej.
No, a ja w tym czasie wysypię. Wiesz gdzie widły, nie?
No, a pieszo idę.
No, wiesz gdzie widły?
Mhm.
Dobra.
Na skróty za to.
Oczywiście.
A już mogę zapierdać.
Ale patrz, tobie się nie wysypuje? Tobie się nie wysypuje?
Ja nie mogę 30 odpalić po prostu.
Aha. Dobra, trochę na wóz.
O, chłopie, z tych poplonów to takie... O kurwa, to źle jest zrobione. Aż ziarno wylatuje poza wóz. Kurna, dziura jest. Masakra. No to trzeba będzie poprawiać.
No, znowu.
No, plandeka nic nie pomogła, no widziałeś, no.
A co żeś zrobił, że widły działają na multi?
A to nie działają? Normalnie?
No jak chciałem grać z Przemkiem i z Szymanowskim, to nie działały widły.
Nie wiem. Nie wiem, czy coś zmieniałem, chłopie.
No nie mieli jakiś ruski egzemplarz pewnie po prostu.
Może. No, myślę, że to trzeba będzie jeszcze drugie pole kosić. Ale to już w następnym odcinku.
Zbieram już te snopki.
To weź idź już te... To idź te snopki zbieraj już.
No.
Znaczy nie, weź mi te snopki spod ciągnika, a ja bym musiał podjechać ciągnikiem wysypać.
A jak się snopki opuszcza tak jakby?
No, prawym przyciskiem jeszcze chyba.
Jak to było?
No.
Tak, muszę sobie.
Dobra. No to ja już idę, wyjadę wysypać to.
No to...
To ja pojadę wysypać i zaraz tu przyjeżdżam z wozem. No tu wóz się tylko przyda.
W sumie to jest normalny odcinek nawet. Nie było jakiejś zadymy.
Chłopie. Chłopie. Powiem ci, dzisiaj są żniwa, dzisiaj tak na poważnie. Wczoraj było gospodarowanie, no to widzisz. Coś to zmienia do rzeczy.
No co?
Ale myślę, że będą odcinki, w których będą jeszcze niezłe jaja. Tak, a najlepsze będzie to, że jak nie będę mógł wysypać.
No to.
Przyczepy jeszcze do tej pory mają w sobie... Mogę. To tak powinno być.
W dziewiątce tak było, że dużo przyczep miało jakiś zbugowany skrypt i nie można było wysypywać.
No. No właśnie.
Naprawdę bardzo dużo przyczep.
Dobra. <gasps> Drzwi mi się zamykają. Dobra. No dobra, trzeba odczepić ten wóz. Jadę zaraz.
Dobra, już ci tutaj.
Czekaj.
Teraz ci trochę tutaj siano.
No.
Pomogę. W swoich dziwnych miejscach.
A już, dobra, wadź. Jak ktoś by chciał tą 30, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Nie, żartuję, ja nie jestem taki, że żebram o łapki. Nie, po prostu na razie jej nie wydam. Jak będę chciał, to wydam, jak nie, to nie. Na razie ma mój wspólnik, więc on to tam ma za darmo, bo admin, chłop, no to tam wszystko ma za darmo.
Płatne mody. Płatne mody to dobry biznes.
<laughs> Oczywiście. Dobra, chłopie, ja już tu podjeżdżam. Powiem tak, manualnie to ta przyczepa nie miała, oczywiście dodane przeze mnie. Ja jestem modmaker, ja wszystko na tym Ale żeś porozrzucał. Ty, mogłem jeszcze drugie widły kupić.
Nie głupi pomysł. A czemu mi są jedne widły kupione, a drugie nie? Dziwna sytuacja.
Zrobić tutaj takie prostsze trochę.
Dobrze. Znaczy jak chcesz, to wkładaj już te bele. Te snopki, bo ja już ten.
Dobra. Żebyś nie kombinował.
No. To ja wezmę po drodze jedną. Ładuję? Nie. O, dobra, ładuję, galancie. Ciekawe, czy się w ogóle pod ten wóz zmieszczą. Mam nadzieję, że tak. O Jezu, tyle tu prasowania zostało jeszcze.
Dobra, to ładuj.
Chyba na następny odcinek to zostawimy. Zobaczymy. Dzisiaj to króciutki odcinek. Bo czasu się nie ma. Swoje sprawy, więc dzisiaj niestety ludziska jest na biedności. Tym bardziej, że nie ma funny moments.
No, to szkoda.
<laughs> Tu snopek. Te snopki to chyba tak w tym Giantsie to za małe zrobiłem, bo tutaj są na prasie większe, a tutaj trochę takie mniejsze. No ale to tylko szczegół. Dobra, ty rób, ja idę prasować. Czemu nie mogę jechać? A, dobra. Która godzina?
25 po.
To za jakieś 10 minut kończymy odcinek. Albo za 5 minut możemy kończyć odcinek, to ja tu sprasuję może jak zdążę te pole. I ten. Najwyżej to, co też zostanie, to jakbyś... O, tu snopki zostały jakieś. Jakby zostało siana, słomy, to byś pozgarniał to w jedną kupę i by później to sprasował najwyżej. O Jezu. Aż mi prasa podskoczyła z radości. O. Oj, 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 je. No jak to poskakuje. Dobra, i tak się później to pozbiera.
A, dobra. Wypadałoby przeparkować.
No. Mam ci odpalić?
Dobry pomysł.
No to jedź.
Bardzo dobry pomysł.
Już nie gazi, niech stoi.
Trzeba by było zrobić tak jak w realu było, że jedziesz se powoli i se ładuje i druga osoba ładuje snopki. No, to by było jeszcze lepiej.
Tak, to byłoby fajne.
No ale to już następny...
Kiedy indziej.
No, w następnym odcinku można tak zrobić. <laughs> Dobra.
Czy mogę wziąć dwa widły naraz?
Co?
Nie, nie będę tego chyba próbował.
Lepiej nie, chłopie.
Dwa widły naraz?
Nie, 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 nie.
Wziąłem dwa naraz.
Nie, weź to lepiej odczep, bo zaraz chłopie...
Patrz.
Ja nawet zapiszę to lepiej tą grę, bo chłopie jak mi zaraz buguje cały serwer, to dopiero będzie lipa.
Patrz.
<laughs>
Patrz na to. Widzisz, że niosę dwa?
Widzę, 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 Boże. Chłopie, lepiej weź to odczep, bo zaraz mi grę zbugujesz. <laughs> Ja nie chcę.
Tak, muszę teraz wziąć dwa.
No.
Dobra.
Chłopie, do sąsiada pole jeszcze słomę wywalił.
Ja mam dowolną.
Co to sąsiad powie?
A teraz? Teraz patrz, teraz dwa naraz mogę ładować. No dobrze.
Co? Co ty gadasz?
No patrz.
Weź pokaż. No weź.
Jeszcze jeden.
No tu masz.
Wziąłem słomę. Popatrz.
Czekaj.
Dwa naraz.
Ja jebę. <laughs> Jaki lifehack. Ty, jakbyś wziął z cztery takie.
Lifehack.
Chłopie.
Oh.
Nie, ale nie, dobra.
Lifehack.
To musi być gra chociaż odrobinkę realna. No ale dobra, zbieraj już po te dwa. Na następnym odcinku po jedno zbieramy. Dobra. Dobra. Ja idę teraz po drugie widły. Trzeba zgarnąć.
Teraz wykazałem ci moją inteligencję.
Tak.
Użyłem dwóch wideł.
Tak.
Zamiast jednych.
Ojoj. Czekaj. Dobra. Gdzie... A tyś moje widły zabrał. No tak.
No właśnie.
To co ja, po co ja idę po drugie widły? Weź mi oddaj. Oddaj mi. O.
Weź sobie dwa naraz.
Kurwa. Kurwa, no i coś żeś zrobił.
Teraz się nie da.
Ja jebę.
Spróbuj w tym wjechać. O. Mam. Weź sobie.
Dobra. Dobra. To ty zbieraj snopki, a ja tu będę siano.
Tego siana to więcej wylatuje niż jak podnosisz.
No.
<laughs> To takie troszkę nierealne.
A już nie ma miejsca na przyczepie.
No, to trzeba wyładować. To się w następnym odcinku wszystko zrobi. No to już zara koniec, tylko
W jedno miejsce musimy.
No. No to trzeba jeszcze... No to chodź mi pomóż pozgarniać to siano i już kończymy.
Dobra, no.
Ja już też będę zaraz padał, bo muszę jeszcze sprawy swoje porobić. Ale to ja nie wiem, to chyba i tak nie jest na zasadzie trzynastki, bo powiem ci szczerze, że chyba takiego czegoś jeszcze nie zrobili w 11, że to siano się tak równuje i se dodajesz im więcej, tym lepiej, tym więcej siana. Myślę, że tak nie jest.
No, tak nie jest.
To taka trochę lipa. W trzynastce jak to było jeszcze, to było w miarę okej, ale tutaj to... No ale dobra, realność musi być. A siana szkoda. A i tak lepiej trzeba to siano wygarnąć, bo siana się nie wygarnie. Ciągnik to już zgasimy.
Ło, patrz. Jaki, kurde, trzy snopki w jednym.
Co? Chło, siwy dym. Aż powiedziałem tak. Dobra, idę tam ogarnąć, czy tam coś je. O, wszystko zostawiamy tutaj. My se zaraz...
A tutaj obok tego pola jest nawet fajna łąka.
Tutaj?
Powiem. No.
No, to se kiedyś tam można sianokosy zrobić na niej.
Tak. A w ogóle mamy krowy?
Mamy.
Kupione?
A nie, tu nie wiem, czy się na tej mapie da kupić. Wiem, że na pewno jest obornik V2, ale czy ten, to nie wiem. No dobra. To pozgarniemy jeszcze te snopki. Ostatecznie. Snopki pozgarniamy już. I to już koniec, naprawdę. Tutaj słoma, wszystko galancie. No, tutaj siano zostało, to gana.
O, snopek w drzewie.
Dzisiaj się w My Summer Car pogra. Bo dawno nie grałem. Ty, jakby fajnie, jakby multiplayer było w My Summer Car, nie? Bo wiem, że to byśmy sobie pograli.
No. No ktoś tam robi mod na multiplayer, ale jeszcze nie wyszedł.
No tam Luxor chyba. Taki gościu, nie wiem.
Nie, ktoś inny nawet.
Nie wiem, jeszcze nie wiem. No nie wiem, czy tam to jakaś historia była, że Luxor tam ukradł moda, nie wiem. No dobra, tu jeszcze został. To się jeszcze w następnym odcinku poszuka inne pola. A więc tak, wbijamy widły. No i żegnamy się w dzisiejszym odcinku. Kiedy kolejny? Nie wiem, zobaczymy. Także żegna się z wami Postarzały oraz
Tomeo.
i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.